Puk, puk, to ja, pukam szkoło do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę, bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja, mogę usiąść w ławce swej. Dzyń, dzyń, to ja, moim druhem zostać chciej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja.
Serdecznie witamy przybyłych gości na uroczystości ślubowania i pasowania na uczniów naszej szkoły, połączonej z rocznicą odzyskania niepodległości przez Polskę.
Witamy.
Ojca Krzysztofa wraz z nowicjuszem Mikołajem.
Księdza proboszcza Mariana Jakubowskiego. Posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Krzysztofa Lipca reprezentuje pani Barbara Czerwińska.
Burmistrza miasta i gminy Nowa Słupia pana Andrzeja Gąsiora. Radnego i sołtysa wsi Dębno pana Stanisława Cisłowskiego. Zarząd Stowarzyszenia Rozwoju Wsi Dębna i Jeziorka z panią Renatą Saramak.
Radę Rodziców Oddziałów Przedszkolnych oraz Szkoły Podstawowej w Jeziorku.
Koło Gospodyń Wiejskich Jezioraneczki.
Grono pedagogiczne wraz z pracownikami obsługi naszej szkoły.
Rodziców, uczniów i dyrektora Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Świętego Eugeniusza de Mazenod w Jeziorku, pana Zdzisława Dziedzica. Kochani mali przyjaciele, od momentu wejścia w szkolne progi tworzycie razem z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien sumiennie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim nauka, do której wdrożą Was nauczyciele i rodzice.
My, starsi koledzy, wyciągamy do Was pomocną dłoń. Zawsze możecie skorzystać z naszych rad i pomocy. Zwrócić się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami, problemami, a wiemy, że będzie ich dużo. Będziemy kontaktować się z Wami na przerwie, pomagać w szukaniu zagubionych rzeczy, będziemy wspólnie się bawić. Uśmiechajcie się, bo w szkole jest przyjemnie, miło i radośnie. Cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina. Życzymy Wam wspaniałych wyników w nauce i wzorowego zachowania.
Po raz pierwszy idziemy do szkoły, pożegnaliśmy zabawki z przedszkola, a w szkole 3 to ma obowiązek się zabawić i coś tej książek. Choć może będą trudniejsze nasze następne lata, to szkoła zawsze będzie ciekawa świata.
Poznajmy się nawzajem, kto jak na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Już znamy się nawzajem i kto jest, to ja wiem. A skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Wesoła szkoła nasza, sal tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę Podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho. Tam chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Dzisiaj rano wcześnie wstałam, by zdążyć do szkoły. Już z daleka usłyszałam szum i gwar wesoły. Usiadłyśmy razem z Roksaną na małych krzesełkach. Patrzymy na salę, jaka wielka, piękna. Jest tablica, krzesł rządek i regał z książkami. By tu zawsze był porządek, zadbamy już sami.
Mamy elementarz nowy, nim jak ziarnek maku, pod obrazkiem kolorowym czarnych pełno znaków. Ten ma brzuszek, ten laseczkę, inny mały haczyk. Trzeba szybko się dowiedzieć, co to wszystko znaczy. My jak mama pięknie brzmi, gdy jak dym umyka, chwy jak fiołek pachnie nam, o jak osa bzyka. Te literki złożyć trzeba, to jest trudna sztuka, lekcja krową rzeczą jest ta nasza nauka. Znamy już nasze szkolne korytarze. Wiemy, że po tablicy się nie maże. Dyżurny na przerwach o porządki dba, przynosi kredę, obowiązki ma. Pilnuje, by po klasie nie biegały dzieci, no i żeby nigdzie nie rzucały śmieci. Podlewa kwiatki, tablicę ściera i z ławek wszystkie tu moce zbiera. Ojej, powiem wam w sekrecie, że bardzo dziś jestem zdenerwowana, bo właśnie dzisiaj, jak pewnie już wiecie, na łyżne tej szkoły będę pasowana. To jest ważny powód, stąd to zamieszanie, bo wiem, każdy pierwszak szczerze pragnie tego, by dobrze zasłużyć na to pasowanie i być dla starszych już szkolnym kolegą. Jak cieszę się, że wszyscy tu przybyli, by być razem z nami w tej radosnej chwili. Proszę o uwagę, panie i panowie, dziś pierwszoklasiści złożą ślubowanie.
Wśród pierwszaków chodzą słuchy, narzekają więc maluchy, powtarzają się wesoło: ślub będziemy brać ze szkołą. O! Chciał uciekać Grzesio mały, ale Konrad człek bywały wytłumaczył mu: kolego, ślubowanie to jest całkiem coś innego. O! Musisz przyrzec, że bez przerwy będziesz dbał o uwagi nerwy, będziesz uczył się starannie, zachowywał nielegalnie. Gdy umowa taka stanie, to wyjaśnię, to jest właśnie ślubowanie. O! Grzesio wydał kilka jęków, potem już się pozbył lęków i ślubował uroczyście: nowy tańczył, nowy tańczył zamaszyście. O!
Do tornistrza włożę linkę, jeszcze ekierkę i cynkiel. Jeszcze drugie śniadanie, jeszcze jabłko rumiane. I jeszcze, jeszcze coś bardzo ważnego. Mnóstwo wesoło i uśmiechu.
Co lubi nasza pani, gdy nikt nie spóźnia się do szkoły, gdy rano z tornistrem każdy śpieszy, gdy każdy grzeczny jest wesoły, wtedy się nasza pani cieszy. Gdy widzi ładny czysty zeszyt, kiedy ktoś mądrze odpowiada, wtedy się nasza pani cieszy i uśmiechnięta jest i rada. Gdy psie zgoda panuje i różowe w szkolnej rzeszy, gdy nie ma kłótni, rozmów wujek, wtedy się nasza pani cieszy.
Za masą pełną w szkole się marzenia spełnią. Czytać mogę, ile chcę, pani za to chwali mnie. Piękne literki piszę w zeszycie, proszę, pokażę, jak nie wierzycie. Ja się głosować już nauczyłam, na lekcji grzeczna cały czas byłam. Na lekcjach często zgłaszać się trzeba, wtedy problemów z nauką nie ma.
Nasz kolega, uczeń klasy pierwszej, grzecznie siedzi w ławce, ładnie mówi wiersze, czyste ma książeczki, często myje ręce, a w zeszycie piątek zbiera coraz więcej.
Czy myślicie o tym czasem, kogo można nazwać asem, as porządnie jest umyty, dba o książki i zeszyty, a chusteczkę ma do nosa, śmieci wrzuca wciąż do kosza, a nie skarży na kolegów, umie równo stać w szeregu.
A dzień dobry mówi pierwszy, umie śpiewać, powie wierszyk, a zna lekcji, lubi ciszę, a znów trochę czyta, pisze, do 10 liczy ładnie i zagadek moc odgadnie.
Grzeczność na co dzień to bardzo ważna sprawa, więc o niej w szkole wspomnieć wypada. Nie kosztuje słowo dziękuję, a przepraszam i proszę grube nam przynoszą. Nie hałasuj na przerwie, każdy nam to powie, że hałas niszczy nerwy i zdrowie.
Jeśli powiedzieć chcesz coś ważnego, podnieś do góry rękę, kolego. Choćbyś miał inne sprawy na głowie, uważaj na lekcji, to więcej się dowiesz. Nigdy nie skarż, uczniu mały, bo to nie przynosi chwały.
Czy wiecie, o czym należy pamiętać, wracając ze szkoły do domu? Są trzy światła: czerwone, pomarańczowe i zielone. Uczniowie muszą wiedzieć, kiedy będą mogli przejść przez jezdnię. To proste. Światło zielone, światło zielone, można przechodzić na drugą stronę. Pojazdów szereg posłusznie czeka. Krzywda nie spotka tutaj człowieka.
Na chodniku przystań bokiem, popatrz w lewo bystrym wzrokiem, skieruj w prawo wzrok sokoli, znów na lewo spójrz powoli. Jezdnia wolna, więc swobodnie mogą przez nią przejść przechodnie. Każdy uczeń, nawet mały, zna na pamięć te sygnały i odróżnia Na ulicach wszystkie znaki na tablicach. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
My już umiemy dużo, dyrekcja kochana. Wiemy, że Bałtyk to polskie morze, które wciąż szumi nam od rana, a Polska to nasza ojczyzna, piękna i wszystkim bliska. Flaga też biało-czerwona, przez wieki krwią zaznaczona, zaś Wisła największa rzeka, swym pięknem wszystkich nas urzeka.
Wypływa spod Baraniej Góry i płynie, płynie hen do góry. Płynie przez Kraków i Warszawę, zbiera dopływy lewe i prawe, a w Gdańsku kończy swój długi bieg, hucznie ją wita bałtycki brzeg.
To, że stolicą jest nam Warszawa, wspomnieć także dziś wypada. Tu syrenka w promienie spowita, na Wisły brzegu przybysza powita. Gdzie na wycieczkę? Do Warszawy. Warszawskie zoo tu cię zabawi. Zamek Królewski, Pałac Kultury i piękne stare z kamienia mury. Piękne są też inne miasta i krajobrazy wsi. Można by o nich mówić przez calutkie dni.
Tylko fajną i chłopakiem, kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również kochać i ty, i ty. Łódź, czucia niedaleko, wiele na drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również kochani i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, wspaniały ławę, a na pewno mieszka się. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również kochani i ty, i ty. Warszawa, poważna sprawa, bo to stolica Polski jest. Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również kochani i ty, i ty. Jeziorko, nasza ojczyzna, w której żyjemy, razem wszyscy tu. Mamy przepiękną szkołę, wspaniały budynek, o który dyrektor troszczy się. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również kochani i ty, i ty. Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również kochani i ty, i ty.